Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzisiaj mamy dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jesteśmy w Muzeum Armii Krajowej w Krakowie na uroczystości Opłatka dwa tysiące dwadzieścia trzy. Będzie cała relacja z tego wydarzenia na YouTube oraz informacje na stronie internetowej w w w kropka tymczasowa rada stanu kropka wordpress kropka com. Mówiła z Krakowa Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Korzystając z okazji, życzę wszystkim Polakom zdrowia, szczęścia, pomyślności, wiary i nadziei i determinacji w nowym, nadchodzącym roku oraz wspaniałych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia z nadzieją na wspaniałą przyszłość. Dziękuję.
Kiedy po raz pierwszy byłem w Betlejem, to były odległe już czasy, w latach siedemdziesiątych podczas moich studiów w Rzymie. Byłem zadziwiony tym, że na polu pasterzy, to jest miejsce, gdzie tradycyjnie, według tradycji, przebywali pasterze, którym anioł zwiastował wieść o narodzeniu Zbawiciela świata, że właśnie stamtąd, z pola pasterzy, można było widzieć Herodianum, czyli zbudowany przez Heroda pałac i zamek jednocześnie. I wyobrażałem sobie, że przecież tak niedaleko od miejsca, w którym na świat przyszedł Pan Jezus, znajdował się jego śmiertelny wróg. I że z wysokości Betlejem, tego pola pasterzy, można było widzieć nawet pochodnie straży Heroda stojących na murach tego zamku. Dzisiaj Herodianum już nie jest widoczne, zabudowane bowiem oddzielone nowymi zabudowaniami, a także niestety murem wzniesionym przez Izraela, dzielącym Betlejem od tej części należącej do państwa żydowskiego. Ale to znamienny znak. Rodzi się Zbawiciel świata pośród przemocy i zła tego świata.
I tę prawdę wyraziła kolęda Franciszka Karpińskiego, mówiąca o tym, że moc truchleje. W chwili, kiedy rodzi się Zbawiciel świata, ludzka moc traci swoją siłę. Wiemy, że ta kolęda po raz pierwszy była wykonana w farze białostockiej w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Pół roku po przegranej wojnie polsko-rosyjskiej, wojnie w obronie Konstytucji trzeciego maja. Rok, miesiąc, przepraszam, miesiąc po świętach Bożego Narodzenia siedemdziesiątego drugiego roku, dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego doszło do drugiego rozbioru Polski. Można było odnieść pewne wrażenie wtedy, że ludzka moc wcale nie truchleje, przeciwnie, triumfuje. A ci, którzy wiążą swój los, los także swojej ojczyzny, z narodzonym Zbawicielem świata, przegrywają. Ale okazało się po latach, po dziesięcioleciach, po długich, ponad stu dwudziestu latach niewoli, że moc tego światła, tego świata struchlała i że znowu Polska, jak wtedy mówiono, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zmartwychwstała. To pokolenie legionistów, to pokolenie Hallerczyków, powstańców wielkopolskich, także i powstańców śląskich sprawiło, że Polska mogła cieszyć się niepodległością i suwerennością. I potem znowu kolejne rozbiory Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i kolejne ogromne, długie zmagania o pełną suwerenność, zakończone tym etapem, jakim stał się, symbolicznie dzisiaj wiemy, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. I kolejne lata zmagań, i nowe zmagania, które stają przed nami. Ale przecież z tą samą wiarą, z tą samą Głęboką wiarą w to, że jest nad nami Boża opatrzność. Będziemy śpiewać podczas nocy wigilijnej za kilka dni: Podnieś rękę, Boże, dzieciom, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Wspieraj dom i majętność naszą i wszystkie wioski z miastami. Bo Słowo Boże, bo jednorodzony Syn Boży ciałem się stało, stało się człowiekiem i zamieszkało między nami. Stąd zawsze płynęła moc i siła polskiego narodu, który, którego dzieje łączymy z przyjęciem chrztu w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym przez księcia Mieszka Pierwszego. My naprawdę nic nie wiemy, nie ma żadnych zapisków poza jednym. O klęsce wojsk Mieszka Pierwszego w starciu z Wichmanem z dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. My nic nie wiemy, jak wyglądały nawet wierzenia tych Słowian, tych Polan, którzy przyjęli chrześcijańską wiarę. Dla nas Polska zaczęła się ze chrztem. Wtedy rodziła się i polska narodowość, i polska państwowość. I dodajmy jeszcze, o tym mówią dzieje niełatwe, tragiczne niekiedy polskiego narodu. Jeżeli naród polski tracił państwowość, polską państwowość, pozostawał z tym narodem Kościół, umacniając w wierze, broniąc tej wiary, dając nadzieję, że mimo kolejnych prób i zawieruch dziejowych Polska wróci do swojej dawnej świetności. To miejsce, w którym się znajdujemy, obecność żołnierzy Armii Krajowej pokazuje dobitnie, jak wyglądały te dzieje w ostatnich dziesięcioleciach. Pamiętamy to osamotnienie Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, ale także w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, czego symbolem było Powstanie Warszawskie. I pamiętamy To wszystko, co się dokonało, i znowu symbolem tego jest Jałta w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Osamotnieni, ale niepokonani, niezłamani. Właśnie dlatego, że pojawiały się kolejne zastępy i żołnierzy niezłomnych, i ludzi niezłomnego ducha, którzy trwali w tej tradycji najbardziej pięknej, wspaniałej przy Polsce. Trwali pamiętając, przekazując najpiękniejsze tradycje, broniąc historycznej prawdy o naszych bohaterach, o ludziach, którym zawdzięczamy naszą wolność. Zdając sobie sprawę z tego, że te zmagania o wolność, o suwerenność będą trwały ciągle. Taka jest nasza geopolityczna sytuacja, takie są nasze wyzwania, ale też takie jest wielkie przekonanie, że jak długo Polska będzie z Chrystusem ciągle rodzącym się w naszych sercach, nie upadnie, nie zginie. Co śpiewali przecież legioniści Jana Henryka Dąbrowskiego w dalekiej, dalekiej Italii, kiedy Polska została wykreślona z map politycznych Europy. Proszę trwać w tej pamięci. Proszę tę tradycję niezłomną przekazywać dalej. Proszę budować swoją nadzieję na Chrystusie, który nieustannie przychodzi, by rodzić się w naszych sercach i nieść ze sobą swoje błogosławieństwo. I to są właśnie te życzenia, które pragnę Państwu przekazać jako arcybiskup metropolita krakowski, jako Wielkopolanin, Poznaniak, jako człowiek, który od kilku lat żyje także tutaj, w tradycji jakże żywej, jakże, trady-, jakże patriotycznej Małopolski. Proszę w tym trwać i proszę żyć nadzieją. I proszę z wielką miłością i radością, jak zawsze, wyciągać do drugiego człowieka rękę z białym opłatkiem, symbolem chleba. Chleba będącego symbolem Pana Jezusa.
Tego, który jest miłością i który obdarza nas nieustannie swoim pokojem. Szczęść Boże Państwu.
Ja jeszcze, zanim przejdziemy do dzielenia się opłatkiem, chciałbym po pierwsze podziękować. Niestety nie może z nami być dzisiaj pan marszałek Witold Kozłowski, który wsparł naszą dzisiejszą yy, Wigilię i przekazał przeze mnie jak najlepsze życzenia. To był dobry, dobry czas dla nas wszystkich, dla naszych bliskich. I jest też tutaj z nami pani Monika, nasz przyjaciel, dyrektor Urzędu Wojewódzkiego, która ma list od wojewody, yy, wojewody małopolskiego. Proszę pani Moniko.
Księże arcybiskupie, panie dyrektorze, panie prezesie, przede wszystkim państwo, szanowni kombatanci i inni dostojni goście. Tutaj pan Grzegorz przekazał, że mam do odczytania list od pana wojewody, ale pozwólcie, że już nie będę zabierać tego, tego czasu, tej radości, tego spotkania waszego tutaj i pozwolę sobie tylko przekazać najserdeczniejsze życzenia. Życzyć Państwu wytrwałości, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i dziękuję w swoim imieniu, w imieniu pana wojewody, że jesteście Państwo tutaj. A list pozwolę sobie przekazać na ręce pana prezesa. Wszystkiego najlepszego, dziękuję bardzo.
Jej siłę swą siłą, dom nasi majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasi.
Inni se jadą gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja się ze Lwowa nie ruszę za próg, tam dziura zgaśnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu, tylko we Lwowie, gdzie śpiewem się tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie i błogości Słodziutki ten lód, jak sok czekolada i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, tylko we Lwowie. I szkoda gadania i co chcesz to mów, nie ma jak Lwów. Możliwe, że dużo piękniejszych jest miast, lecz Lwów jest jedyny na świecie. I z niego wyjechać tak gdzieś ja bym mógł, tam mamciu da skarż mnie Bóg. I wszyscy, bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu, tylko we Lwowie, gdzie śpiewem się tulą i budzą ze snu, tylko we Lwowie. I bogaci dziadków są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy, a panny to ma słodziutki ten lód, jak sok czekolada i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, tylko we Lwowie. I szkoda gadania i co chcesz to mów, nie ma jak Lwów.
Możliwe, że dużo ładniejszych jest miast, lecz Lwów jest ten jeden na świecie. W Londynie i w Paryżu kapujesz, więc wciągnie się ta myśl, że
Widziałem tu słońca
i